Nie po drodze nam z, z, z Petru, nie po drodze nam z politykami Platformy Obywatelskiej, którzy e, występują z Platformy na, na demonstracjach KOD-u, którzy a z jednej strony przyczynili się bezpośrednio trochę do, do naruszenia tego e, Trybunału Konstytucyjnego, który z dużo większą siłą zaatakował później PiS, a przede wszystkim odpowiadają za takie wypłukanie tej naszej demokracji z realnej społecznej treści. To jest tak, że przez e, nasza, w ogóle powód powstania Razem jest taki, że, że trochę, tak jak tych wielu ruchów nowolewicowych w Europie, że ta demokracja przedstawicielska przestała działać, że ten neoliberalizm, czyli taka polityka wycofywania się państwa, polityka urynkowienia wszystkiego, polityka puszczenia takiego trochę na wolnorynkowy ży- żywioł życia społecznego, spowodowała, że właściwie nie ma czego wybierać, bo, e, bo te opcje takie klasyczne wyboru pomiędzy różnymi modelami społecznymi przestały obowiązywać i to powoduje wzrost sił populistycznych, bo skoro tak naprawdę na kogokolwiek głosujemy, to jest to Tina, bądź w polskiej wersji po prostu Balcerowicz, e, to tak, Tina to jest jasne.
To tu musi pan rozszyfrować, bo nie wszyscy z rana tak szybko się posługują skrótami myślowymi skrajnej lewicy.
O, to jest skrót myślowy, który chyba był już przeszedł do mainstreamu jakiś czas temu. Tina to jest powiedzenie there is no alternative spopularyzowane przez Margaret Thatcher, które mówi, że, że, yy, że już nie ma wyboru wobec tego wolnorynkowego kapitalizmu, że wraz, to, to, to wraz z upadkiem komunizmu i właściwie jest tylko jedna opcja i że tak naprawdę jeżeli chodzi o model społeczny, model gospodarczy, to wszyscy wiemy, jak ma być i to, co i, i właściwie takiego wyboru nie ma, co trochę pozbawiło sensu te całe, tą całą zabawę wybory i sprawiło, że, że albo to są jakieś pozorne podziały, te, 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 albo kwestie, właśnie też, też kwestie praw człowieka, one cały czas grają tych takich praw kulturowych, ale niekoniecznie gospodarczych. I to spowodowało, że, że coś się zawiesiło w tym systemie demokracji przedstawicielskiej, nie tylko w Polsce. I nasza diagnoza jest taka, że ten kryzys, który objawił się w postaci PiSu, jest, jest, jest efektem tego. I że nie wystarczy krytykować sam PiS, tylko trzeba jednak dojść do, do źródeł tego i trochę tą demokrację odnowić i, i, i poszerzyć jej znaczenie.
Rozumiem.
I nie da się tego zrobić u boku Petru czy u boku polityków Platformy. Dlatego my wchodząc, na, żeby było jasne, masa osób z Razem uczestniczy w protestach, ale my oficjalnie wchodząc na tą platformę i stając obok e, osób, które e, w naszej ocenie nie są dużo mniejszym zagrożeniem dla demokracji niż Jarosław Kaczyński, po prostu zatracilibyśmy sens tego, co, co robimy.